O.
Cześć, słoneczko. Dzwoniłem do ciebie, ale nie odbierasz, pewnie jesteś gdzieś w ubikacji. Dobra, nieważne, jak sobie odsłuchasz tą wiadomość. Niestety nie będzie za wesoła. Ale no nie mam dobrych wieści. Przedłużyła mi się delegacja w Manchesterze. Muszę zostać o tydzień dłużej. I też jest jeden problem. No, finanse mi się skończyły. Niestety nie prześlę ci nic w tym tygodniu. Jedynie co mogę zrobić, to 100 buziaków przesyłam. Buziaki kocham.
Kurde, no jeszcze leje, przestało już padać. No właśnie, dobra, co? Głosówka? Co Mania mi wysłała?
Hej, mój najukochańszy. Dziękuję za 100 całusów. Właśnie ci mówię mój plan kosztów. Jest całkiem niezły. Mleczarz zgodził się dostarczać mleko przez tydzień za 2 całusy. Elektryk zgodził się dopiero po 7 całusach, ale się zgodził. Właściciel wynajmowanego przez nas domu przychodzi codziennie po 2 lub 3 całusy w zamian za koszt wynajmu. Weterynarz za doglądanie naszego kotka nie zgodził się na całusy, więc zaproponowałam mu jeszcze coś innego. Inne wydatki to około 40 całusów. Nie martw się o mnie. Zostanie mi jeszcze jakieś 35 całusów i mam nadzieję, że to mi wystarczy do końca tygodnia. A jak zabraknie, to mam przecież jeszcze zupełnie niezłą dupkę w zanadrzu. Daj znać proszę, czy taki plan tygodnia Ci się podoba i co myślisz o nim. Buziaczki!
O nie, tak się nie będziemy bawić.
Żabciu moja kochana, pieniążki wysłane. Sprawdź konto.
Tak ma być.
To co moje jest moje, to jara mnie.